Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, przypominam, abyście zasubskrybowali mój kanał, aby być na bieżąco z moimi materiałami, a dzisiaj bierzemy sobie na tapet kolejne ziniole od y, Biblioteki Nova, które zostały mi tutaj udostępnione. Trochę tajemniczości, trochę szaleństwa, czemu by nie? Pierwszy z nich Zegar bez wskazówki Daniela Barrosa. Bardzo piękna wizualnie przede wszystkim pozycja, króciutka co prawda, ale przyjemna bym powiedział, gdyż, no mówię, skrywa ona pewien właśnie sekret, nawet taki troszeczkę bym użył określenia magiczny, pokazujący właśnie nam bohatera oraz ten zegar, który skrywa pewną tajemnicę. No nie zdradzę Wam jaką, bo tak jak mówię, jest to, sami widzicie, bardzo krótka powieść, ale pięknie narysowana. I właśnie ma ona też związek z pewną jedną wskazówką, której nam tutaj brakuje, tak, w tym zegarze. Taka luźna historyjka, ale przede wszystkim pięknie przedstawiona. Więc czemu by nie? Czemu by nie warto było spróbować, jeżeli będzie taka możliwość i ją po prostu przeczytać, poznać. Kolejną taką pozycją, którą tutaj mogę Wam pokazać, są to Stworzeni Inność. I tutaj odpowiada za tą pozycję Piotr Czarnecki i Artur Hejna. Komiks lekko poschizowany, ten nasz zin, tak bym powiedział. Troszeczkę, tak przede wszystkim tutaj zauważyliście, przeznaczony dla dojrzałego odbiorcy i przedstawia nam, bym powiedział, troszeczkę inny taki świat. Ludzie, jeśli możemy ich nazwać ludźmi, raczej istoty, które choćby nawet tak jak tutaj widzimy, zamiast nóg mają dłonie, jakaś pełzająca świnia, czyli placówka, taka miejsce, gdzie są prowadzone eksperymenty na istotach z dość ciekawym, bym powiedział, finałem. Jest sporo tutaj tekstu, to trzeba przyznać, więc akurat fajnie. Lekko, może nawet szokującym, powiedział, jest ten ziniol. I taki naprawdę mocny, kurde. Ale naprawdę nie jestem wam w stanie całości teraz tej fabuły tutaj streścić, z tego względu, że ona skrywa tutaj dużo takich elementów, które można by użyć za określenie drugiego dna. Można się doszukiwać pewnych rzeczy i, i tak mówię, żeby go zrozumieć w pełni i całą tą troszeczkę nawet taką brutalność tej pozycji, no trzeba go przeczytać więcej niż raz. Ale przede wszystkim bardzo ładny rysunek. Naprawdę fajne. Fajnie to zostało wykonane. Brawo dla autora. Podoba mi się, nie ukrywam.
Kolejna taka pozycja, chyba najśmieszniejsza, jeżeli chodzi o te ziny, jest tutaj Fanga, shorty. Po prostu o gaciach, tak na swój sposób mówiąc wprost. Więc tutaj, tak jak widzimy, duet, można by tak nazwać, nawet nie duet, tylko trio. Karol Patoła, Gosia Wowczak i Ewelina Galla. Także same rysunki są po prostu rewelacyjne. Brawo dla y, twórców tutaj, dla, przede wszystkim dla jednego twórcy, tak, dla artysty. I, i tutaj mówię, no temat gaci jest poruszany. Nie wiem, jak mam wam <laughs> opowiedzieć o tym komiksie, ale naprawdę są tutaj też inne ciekawostki, niekoniecznie związane tylko z samymi gaciami, ale sam ten fakt tutaj przedstawienia tych właśnie shorts, jak jest napisane, i ten styl artystyczny jest rewelacyjny. Te, komik, te kolory przede wszystkim są takie mocne, pastelowe. Tutaj w ogóle mamy przedstawione też czyje majtki, tak, te gacie, spodenki, jak to woli, są czyje, prawda? Mamy podpisane, więc tutaj naprawdę ciekawie przedstawiony zin, bardzo przede wszystkim przyjemny. Powiem szczerze, to jest chyba mój kandydat numer jeden, jeśli chodzi o te, które na pewno z tego odcinka są, a może nawet jeden z lepszych, jaki miałem okazję móc sobie wziąć w ręce i się nimi tak nacieszyć, mówiąc wprost. No i ostatnia pozycja, scenariusz tutaj stworzył akurat Michał Traczyk, a rysunki Tomasz Niewiadomski. Gdy najlepszym na węże spluwa jest orężem, albo krwawy początek tragicznej historii heavy metala. Heavy metala. No chyba każdy kojarzy heavy metal, prawda? Także tutaj nie trzeba przedstawiać. I to troszeczkę taka, bym powiedział, na swój sposób parodia chyba. Przynajmniej taki, tak mi się wydaje, był tutaj zarys, żeby sparodiować właśnie heavy metal. No i tutaj sami widzicie broń, która jest dłonią tak naprawdę. Trzymającą broń, taka, tak, broń, broń, no, no broń, no broń. Jest to chodząca broń, dłoń i, i, i giwera, tak mówiąc wprost, bardzo śmieszna. Kradzież torebki po herbacie w ogóle, pojawiający się wąż. No mówię, totalny rozpierdziel, taki naprawdę mindfuck, fajnie przedstawiony i, <laughs> i śmieszny do granic możliwości, pełzające jakieś tam mrówki tutaj zabierające jakieś ciastka, chleb, nie wiem, przepraszam, ach, z tego wszystkiego aż mi Kamera tutaj się zatelepała, ale no mówię, no idealnie akurat w momencie dobrym do tego zina, bo to pasuje. Taki totalny rozpierdziel tutaj, sami widzicie, broń wbiegająca, broń, dłoń, jak to nazwać, <laughs> sam nie wiem, wbiegająca w ogóle do siedziby mrówek, użyjmy takiego określenia, i tutaj one go atakują, prawda? No po prostu sieka totalna, świetna pozycja też naprawdę, <laughs> świetnie się przy niej bawiłem i przyznam szczerze, chciałbym poznać więcej, że tak powiem, zinów, czy w ogóle twórczości Michała Traczyka i Tomasza Niewiadomskiego. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. Tutaj w ogóle finał jest ciekawy, z tajemniczą bym powiedział. Hmm. Użyjmy określenia kobietą, tak jak widzimy, biegnie tutaj mająca piersi, tak wow. No mówię, świetna sprawa. Nie wiem, czy to nie mój ulubiony będzie jak na razie odcinek, jeśli chodzi o ziny, bo naprawdę wybrałem cztery ciekawe pozycje i przy każdej z nich bawiłem się naprawdę dobrze. Także dziękuję Bibliotece Nowa, że Bibliotece Czytelni tak Nowa, która udostępniła mi. Oczywiście znajduje się w Poznaniu. W Poznaniu Ja Was serdecznie zapraszam, aby tam zajrzeć i też móc poznać nie tylko ziny, ale inne pozycje, tak, które mają oni nam do pokazania, do pożyczenia, przeczytania, prawda? Dlaczego by nie? Ja sam nie ukrywam, że jeżeli będę w Poznaniu, będę chciał się tam wybrać. Także tyle, jeśli chodzi o to. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka o zinach. Oczywiście zachęcam Wam do tego, abyście polubili, udostępnili, skomentowali. Zaglądajcie również na stronę lubię komiksy kropka p l oraz fanpage na Facebooku i konto na Instagramie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!